Grzesiek ma gadżet, który ułatwi sprzątanie sierści i tym razem wcale nie jest to kolejny odkurzacz.
Do tego urządzenia podpinamy odkurzacz. To separator sierści, różnego rodzaju pyłów i wody. Wszystko trafi tutaj, do tego pudełka i nie zatka nam ani nie zniszczy odkurzacza. No to co? Sierść na sam początek.
W środku ukryto wąż o długości aż 5 metrów.
Zobaczcie, jaka długa rura. Pierwszy plus, bo to zawsze bardzo ułatwia pracę.
Obudowa jest szczelnie zamykana na solidne zatrzaski.
I teraz rurę ssącą od odkurzacza podpinamy tutaj od góry. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Tutaj jest guma, dzięki której dopasujecie większość rur od odkurzaczy, niezależnie od średnicy. Zobaczcie, mały otwór. Teraz ciach. Dzięki temu takie połączenie będzie zawsze szczelne. No i jak fajnie działa? Super działa. A teraz zobaczcie, jakby wyglądało odkurzanie takiej wykładziny, no gdyby nie było tych zębów, czyli tradycyjną końcówką. Sami widzicie, że nie jest łatwo. Wracam jednak do zębów. I nie ma.
Po kilku minutach takiego czesania bagażnik jest jak z katalogu Mercedes 1984.
Jeżeli chodzi o pierwszą funkcję, zdał egzamin. A teraz kolejny test.
Z budniowym kufrem sobie poradził, czy odświeży też kremowe fotele 35-letniego Merca?
Tutaj z przodu piesek nie jeździ. No ale samochód jest wiekowy i przecieka szyberdach. No i zobaczcie, stąd te plamy. Teraz postaram się przy pomocy tego separatora je usunąć, bo ten separator z naszego odkurzacza zrobi odkurzacz piorący. I wiem, że Was to bardzo interesuje, bo zarówno tani odkurzacz piorący, jak i separator, który zrobiłem z pudełka, cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem.
Urządzenie posiada wbudowany filtr, który można myć wodą. Sierść zamiast zapychać odkurzacz trafia do tego pojemnika. By zmienić separator sierści w odkurzacz piorący, filtr trzeba zastąpić czymś, co przypomina gąbczastą skarpetkę.
Teraz zmieniam filtr, który oczywiście jest w zestawie i przeznaczony jest do płynów. I dobra rada, nie wlewajcie za dużo wody w fotel. Starajcie się zrobić na powierzchni pianę i myć tapicerkę tą pianą.
Okej. A teraz to, co mnie najbardziej interesuje. Jak wyciąga wodę?
Ssawkę wyposażono w przeźroczyste okienko, jak w klasycznym odkurzaczu piorącym. Dzięki temu widać, czy wyciągana woda jest brudna. Ta jest dość czysta. Fotele nie były bardzo zabrudzone, posiadały jedynie brzydkie zacieki.
Separator działa. Wodę cały czas wyciąga. Odkurzacz nadal pracuje, czyli niezalany. Jak na razie druga funkcja, która zdaje egzamin.
Oczywiście profesjonalny odkurzacz piorący pewnie działałby lepiej. Pamiętajmy jednak, że mamy do czynienia z tanim sprzętem i to wielofunkcyjnym.
Naprawdę fajne. Ile kosztuje pranie takiego jednego fotela? Myślę, że minimum stówę. Ile kosztuje ten separator? Mniej, bo 90 zł. Czyści z sierści. Jesteśmy przy jego pomocy w stanie wyprać tapicerkę. Więc co? Sami sobie odpowiedzcie, czy coś takiego Wam się przyda.